Dzisiaj pogadamy o SaaSach. Tak. <laughs> Dobra, to przejdźmy dalej, bo wspominaliśmy już kilkukrotnie o polityce prywatności, natomiast polityka prywatności de facto to nie jest wszystko, jeżeli chodzi o RODO. RODO to także dokumentacja wewnętrzna i Paula, czy możesz zrobić, że tak powiem, wstęp do tych niechcianych obowiązków rodowskich?
Wiedziałam, że mi dasz to nudne. Wiedziałam, że mi to dasz. <laughs>
<laughs>
Tak. Ważna informacja numer 1. Polityka prywatności to trochę za mało. To znaczy wdrożenie RODO to jest trochę więcej niż wystawienie polityki prywatności. To jest ta zła wiadomość. Wdrożenie RODO to także przyjęcie wewnętrznych procedur i wewnętrznych dokumentów, które określają zasady przetwarzania danych osobowych, a raczej z jednej strony określają te zasady, a z drugiej strony potwierdzają, że robicie to legalnie, czyli po pierwsze znacie te warunki, a po drugie stosujecie je w swojej firmie. I tutaj uwaga, w firmie. Jedna firma może mieć kilka SaaS-ów i wystarczy jedna polityka ochrony danych osobowych. Te dokumenty wewnętrzne rodowskie, one zawsze są przypisane do konkretnej firmy, a nie do konkretnego projektu. I to może być jakiś plus, właśnie biorąc pod uwagę to, że jedna spółka może różnego typu SaaS-ów wypuszczać w świat 10 albo 15 i wszystkie one będą bazowały na jednych dokumentach wewnętrznych, oczywiście pouzupełniane zgodnie z tym, jak tam wygląda flow. Co zazwyczaj mieści się w pakiecie takich dokumentów wewnętrznych rodowskich? Przede wszystkim wspomniana przeze mnie polityka ochrony danych osobowych, główny dokument, który określa w ogóle to, że wiemy, że są takie wymogi, wiemy, że mamy obowiązek ją przyjąć, stosujemy określone zasady, na przykład dotyczące zbierania danych osobowych, jak zbieramy, to informujemy, jak potrzebna jest zgoda, to uzyskujemy tę zgodę i dopiero dalej przetwarzamy. Stosujemy określone zabezpieczenia danych osobowych, wypisujemy je na przykład w formie załącznika do tej polityki albo odrębnego dokumentu. To Wam się także może przydać, ta lista zabezpieczeń, także takich stricte organizacyjnych, po prostu Waszych wewnętrznych procedur i uzgodnień, na przykład co do tego, że każdy musi się uwierzytelniać dwuskładnikowo, może Wam się przydać, zwłaszcza w tym modelu SaaS-owym, w którym zawieracie indywidualne umowy ze swoimi klientami, bo oni często jako też administratorzy danych osobowych, którzy powierzają Wam przetwarzanie danych osobowych swoich klientów, użytkowników, pracowników, do czego zaraz jeszcze przejdę na sekundkę, mogą zażądać od Was w świetle przepisów rodowskich podania konkretnych informacji i wskazania sposobów, na jakie zabezpieczacie powierzane przez nich dane osobowe. Więc to się po prostu może przydać. Dalej. Różnego rodzaju procedury, czy nawet procedury brzmią trochę tak szumnie, Różnego rodzaju instrukcje dotyczące tego, jak odpowiadać na określone żądania dotyczące danych osobowych. Te żądania prędzej czy później mogą się trafić. Takim najczęściej spotykanym żądaniem, jeżeli już w ogóle z jakimś się spotkacie, to pewnie będzie usunięcie danych osobowych. No i warto by było wiedzieć, czy musicie na pewno usunąć dane osobowe klienta, który pokorzystał chwilę i stwierdził, nie podoba mi się, usuńcie moje dane, czy jednak nie. Dokumenty wewnętrzne z jednej strony załatwiają ten formalny obowiązek wdrożenia procedur, z drugiej są dla Was wewnętrzną instrukcją tego, jak podchodzić pod kątem danych osobowych także do rozwoju kolejnych produktów, bo z nich wyjdzie Wam na przykład taka magiczna rzecz jak analiza ryzyka związanego z przetwarzaniem danych osobowych i to, w jaki sposób możecie minimalizować swoje ryzyko na przyszłe projekty, na przykład obejmujące daleko zakrojoną analitykę.